Moi kochani, Volkswagen Transporter. I mamy tutaj rdzę. Rdzę na dachu, moi kochani. Już jest ładnie odtłuszczone i przejechane delikatnie papierkiem. Robię z tego, co mam. Czyli będzie primer szary i what might, what white matte spray biały, mam nadzieję, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I okleję szarą taśmą Gorilla. I tyle. Taka sama sytuacja jest po drugiej stronie. Też to obczyściłem delikatnie. Teraz ta sza, sza, czarna taśma i lecimy. Primerek dwa razy wszedł jak złoto, moi kochani. Schnie sobie ładnie. Zaraz wchodzę z białym matem i kończę zabawę, bo to wiecie, nie ma co świrować. Tyk, moja nieprofesjonalna naprawa już gotowa. Prezentuje się tak. Pozdro. Scenka po, moi kochani. Zrobione. Co mam powiedzieć?